Przypadek uzdrowienia Marianny jest dla mnie niesamowity, ponieważ ta kobieta usłyszała od lekarza onkologa, że ma przed sobą kilka tygodni życia. A potem okazało się, że komórki nowotworowe zniknęły z jej ciała, zarówno z tych miejsc, w których potencjalnie były przerzuty, jak i z płuca. Dostąpiłam tej łaski, że mogłam się nad Marianną modlić. Byłam jedną z tych osób, które prowadziły modlitwę o uzdrowienie, w której brała udział. I po części byłam świadkiem tego, co dzieje się z jej ciałem, co dzieje się z jej życiem. Myślę, że jest ona przykładem osób, które mają ogromną wiarę, co wtedy Pan może działać w ich życiu. Że może naprawdę wszystko, że może zabierać nowotwory, może leczyć z astmy, może zabierać guzy, może zabierać bezsenność. Bo taki On jest. Jeżeli uzdrawia, to uzdrawia całego człowieka.
Mam na imię Marianna, mam lat 70 i kilka chorób przeszłam, kilka chorób dość poważnych. Najpoważniejszą z nich był nowotwór, rak płuca. Skierowana byłam do Akademii Medycznej, do Studenckiego Centrum Onkologicznego. Tam się leczyłam, miałam szereg wyników badań, biopsja, bronchoskopia i badania PET i EBOL. Wszystkie wyniki, począwszy od pierwszego tomokomputera, badania tomokomputerowego, wykazywały raka płuc. Po badaniu PET, na które zostałam skierowana, okazało się, że nowotwór jest bardzo rozległy, rozsiany i na operację już nie było możliwości. Już było za późno. Ja już nie widziałam wielkich nadziei. Ale chorobę moją zaczęłam od Jasnej Góry. Tam się zawierzyłam Matce Bożej. Po badaniach PET okazało się, że to jest już tak rozległy nowotwór, że on jest i w płucach, i w oskrzelach, krtani, jeszcze i w uchu środkowym. Dowiedziałam się o rekolekcjach Odnowy w Duchu Świętym. Bardzo pragnęłam skorzystać z takich rekolekcji i poszłam na takie rekolekcje. Na drugiej mszy uzdrowieniowej Już czułam się lepiej. Wcześniej miałam bezsenność straszną, więc po tej drugiej mszy, która była już uzdrowieniową, zaczęłam dobrze spać. Normalnie sypiać w nocy. 15 marca przeszłam, miałam ponowny tomokomputer i odebrałam wynik na koniec marca, a 20 kwietnia miałam powtórne badanie, wizytę u onkologa. I pani doktor mnie zapytała, jakie chcę wiadomość uzyskać. Dobrą. Nie ma dobrej, jest bardzo dobra. Guz nowotworowy zniknął. Pozostała blizna, nieduża blizna po nowotworze. Ale pani doktor pogratulowała mi wyzdrowienia. A była sytuacja już taka, że nawet buty do trumny se kupiłam, żeby mieć wygodne, jak już umrę. A stało się tak, że jestem uleczona.
Z medycznego punktu widzenia nie, dlatego że jeżeli ona miała przerzuty, słuchaj, metoda PET, o której ona mówiła, jest metodą dużo bardziej dokładną niż tomografia komputerowa. Więc na tym badaniu PET wyszły miejsca, w których są komórki nowotworowe, mimo że mogło ich nie być widać w tomografii. I teraz w momencie, kiedy ma zrobione takie badanie i widać przerzuty w krtani, w gardle, w uchu środkowym, to rozsiany nowotwór oznacza, że w zasadzie nie jest on operowalny, a jednak chirurgia czy metody chirurgiczne to jest podstawowa metoda w tej chwili jeszcze ciągle usuwania nowotworów. Jeżeli jest w różnych miejscach, no to wiadomo, że nie można pokroić całego człowieka, że nie można wyciąć wszystkiego. I na ogół wtedy, w takich przypadkach, to wchodzi w grę leczenie paliatywne, czyli zaleca się, nie wiem, chemioterapię na przykład paliatywną, czyli taką, która ma przedłużyć życie człowieka, czy zahamować liczbę tych przerzutów, tak, żeby nie było ich więcej. No i jeżeli to zniknęło, tak, to zniknęło, bo to był pierwszy jakby etap, zniknęły przerzuty, ona miała pobrane węzły chłonne, które były też powiększone i też tam było widać komórki nowotworowe w badaniu PET. Po czym oni te powiększone węzły chłonne wycięli i się okazało, że nie ma w nich komórek nowotworowych. Czyli to, co było widoczne w badaniu PET, już potem, po wycięciu chirurgicznym, okazało się, że tego nie ma. I Potem, jak już robiła tomografię na koniec w marcu, okazało się, że także w płucu prawym jest zwapnienie. Zwapnienie oznacza, to jest coś w rodzaju blizny, która zostaje. To tak jak, nie wiem, ktoś się skaleczy, nie wiem, masz mocno, nie wiem, pokaleczoną rękę i po jakimś, czy nie wiem, poparzoną na przykład i po jakimś czasie zostaje ci tylko, nie wiem, ciemny ślad, tak? To u niej zostało takie zwapnienie, które prawdopodobnie zniknie po jakimś czasie.
Na drugiej mszy, nie, drugiej, nie na trzeciej, 6 kwietnia. Miałam astmę. Zniknęła astma. Od tej mszy brałam zawsze każdego dnia lekarstwa wziewne. Od 6 kwietnia po tej mszy już ani jeden raz nie przyjęłam leku wziewnego. I nie mam astmy. Na trzecie piętro bez windy wchodzę płynnie. Już nie muszę się zatrzymywać, żeby wyrównywać oddech. A jeszcze się wydarzyło coś takiego, że w jednym momencie zostałam uzdrowiona z narośli na kolanach, które były po trudnym, dużym upadku. I rosły takie narośla wielkości śliwek, mirabelek na kolanach. Wtedy, kiedy kapłan ogłaszał, mówił w słowie poznania, że Jezus idzie przez świątynię, uzdrawia kończyny, z wszystkie stawy. Ja się podniosłam i tych narośli już nie było. Ja macałam sama, poprosiłam panią, która obok mnie siedziała, której nigdy nie znałam. Pani mówi, nic nie ma. I nie ma, nic nie urosło do dziś.
Chwała Panu.
Chwała Panu. Mogę pani pokazać, czy ja mam narośla tutaj. Że nie ma nic, nic nie ma. I nic nie ma. Bogu jestem wdzięczna. Zawsze ufałam Jezusowi. Ale w tej chwili mogę dać świadectwo każdemu. I każdemu bym życzyła, żeby z takich rekolekcji skorzystał.